Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, się kleją, kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik. Wisiory na karki, złote zegarki, dresowy styl na systemie Nike. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Jadę pod shisha bar, dwóch typów tu problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. U, u, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. U, u. Pseudokozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawaj do walki. Łamane ręce, obite czaszki, brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą. Zawsze na mieście mnie obcinają. Kręcę na stres, buch, Angola, Angola, czarnuch. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Wow!